Następnie brygada została skierowana na front wołyński. Tutaj do pierwszej brygady dołączyła druga brygada, dołączyła również sformowana w 1915 roku trzecia brygada. Wszystkie trzy brygady Legionów były więc tutaj razem na froncie wołyńskim i na trzy polskie brygady Legionów spadła rosyjska ofensywa w ramach ofensywy Brusiłowa. Była to tak naprawdę ostatnia desperacka próba Rosjan zmiany przebiegu bitwy na wschodzie. Lato 1916 roku. I właśnie podczas tej ofensywy Brusiłowa doszło do słynnej bitwy pod Kostiuchnówką. Siły trzech brygad Legionów liczyły łącznie 15 tysięcy szeregowych i 700 oficerów. Przeciwko nim wystąpiły dwie dywizje piechoty, liczące każda po 20 tysięcy bagnetów i cztery dywizje kawalerii. 4 lipca 1916 roku na pozycje polskie spadł grad pocisków. Wacław Lipiński wspominał: w ciężkiej kurzawie błyskały jeno wraz języki ognia, a dym wlókł się ociężale, szary i siny. Powietrze stało się ciężkie i smrodliwe. Dym wżerał się w piersi, gryzący, ostry, drażniący. Oczy przestają widzieć, uszy słyszeć. Wokół roznosił się istny szał ognia. Nie widać okopów, nie widać drutów, nie widać ludzi, nie widać nic. Po 12-godzinnym przygotowaniu artyleryjskim do ataku ruszyły masy piechoty rosyjskiej. Natarcie zostało powstrzymane. Rozpoczęły się niezwykle zacięte i krwawe walki o każde wzgórze, każdą piędź ziemi. Noc minęła spokojnie. Następnego dnia, 5 lipca, na pozycję legionistów spadł ponownie huraganowy ogień rosyjskiej artylerii. Józef Piłsudski meldował: ogień ten trwał z przerwą godzinną w południe przez cały dzień i osiągnął intensywność tak znaczną, jakiej w poprzednim dniu nie było ani przez chwilę. Już o 10:30 były słabo w tym miejscu wbudowane okopy, zwłaszcza na północnym krańcu polskiego lasku, zupełnie rozwalone. O 19:30 do natarcia ruszyły masy rosyjskiej piechoty, spychając polskie oddziały na zachód. 6 lipca, trzecim dniu bitwy, Rosjanie ruszyli do decydującego szturmu. Marian Kukiel wspominał: Cwałowały jeden za drugim rosyjskie szwadrony w rozwiniętym szyku, lśniąc szablami i lańcami wśród gęsto pękających szrapneli artylerii naszej, której major Brzoza sam ogniem kierował z punktu. Na całym przedpolu pędzące konie bez jeźdźców, biegnący jeźdźcy bez koni, nie przejdą, łamią się, odchodzą, pędzą znowu. Nowe rozkazy do strzelania, zmiany celowników, punktów celowania, przesuwanie wiązek rozstrzału i znowu gorączka, zaciętość i radość zarazem. Natarcie kawalerii rosyjskiej załamało się.
Rosjanom nie udało się w toku trzydniowych walk przełamać twardej polskiej obrony. Jednak zagrożone okrążeniem polskie oddziały po południu 6 lipca rozpoczęły odwrót na zachód. Po bitwie Piłsudski napisał w rozkazie: najcięższe z dotychczasowych bojów przebyliśmy w ostatnich dniach. Ogień artylerii z nieznaną dotąd potęgą szalejący na naszych okopach. Masowe ataki nieprzyjaciela, przebijanie się bagnetem przez piechotę wroga, masowe szarże kawalerii rosyjskiej, wreszcie odwrót w nadzwyczajnie ciężkich warunkach. Oto cośmy przeszli w ciągu kilku dni. Pomimo krwawych i ciężkich ofiar, któreśmy złożyli, cofnęliśmy się z każdorazowej pozycji jedynie wtedy, gdy byliśmy prawie otoczeni. Odchodziliśmy zawsze ostatni z pola, przeciwstawiając wszędzie na naszym froncie nowy opór przemocy. To bohaterstwo polskich żołnierzy dostrzegli również dowódcy niemieccy. Niemiecki szef sztabu generał Ludendorff pisał pod wrażeniem męstwa Polaków, cytuję: Polak to dobry żołnierz. Trzeba utworzyć Wielkie Księstwo Polskie, a następnie zorganizować armię polską pod niemieckim dowództwem. Te słowa miały bardzo daleko idące konsekwencje. Bitwa pod Kostiuchnówką kończy najbardziej bohaterskie i heroiczne boje polskich legionistów. Pierwsza brygada. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.